Dzisiaj późno w nocy dowiedziałam się o tym, że zmarła Joasia Kołaczkowska. Byłam kilkukrotnie na jej kabaretach na żywo, między innymi w Palladium widziałam ją z kabaretem Hrabi. Jakoś bardzo mnie to dotknęło, jej śmierć. Wydawało mi się, że osoby takie jak ona, pełne humoru, życia, osoby, które brylowały na scenie, że ich śmierć, tragedia, choroba jakoś tak mocno nie dotyka, że sobie poradzą ze wszystkim. Okazuje się, że życie jest takie kruche i takie delikatne. Przecież dopiero dowiedzieliśmy się o tym, że choruje, a dzisiaj taka tragiczna wiadomość o śmierci. Myślę, że wyrazy współczucia dla rodziny i przyjaciół to jedyne, co możemy zrobić, ale także druga rzecz to docenienie tego, co nam zostawiła Joasia, jej humor, i radość życia i taka spostrzegawczość w opisywaniu naszych wad, naszych zachowań. Wszystko to było otulone jakąś taką akceptacją i miłością i myślę, że tego powinniśmy się od niej uczyć i tak ją zapamiętać.